Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Aneta i prowadzę kanał perfumowy. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, witam Cię serdecznie. Wszystkie osoby, które bywają tutaj regularnie, gorąco Was pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki do góry, za komentarze i również serdecznie zapraszam do tego, ażeby zostawiać ślad po sobie pod dzisiejszym filmem. Dziś przychodzę z filmem, w którym chciałabym zaprezentować zapachy, które ostatnimi czasy bardzo lubię nosić, które sprawdzają się idealnie w chłodne dni, chłodne wieczory, chłodne miesiące, takie właśnie jesienno-zimowe. Jeżeli interesuje Cię dzisiejszy temat, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Pierwszy zapach, który bardzo lubię nosić ostatnimi czasy, jest to L'Interdit od Givenchy wersji Rouge. Jest to zapach, który ma w sobie białe kwiaty, ma imbir, ma czerwoną pomarańczę. Pachną one bardzo, bardzo podobnie do klasyka, do oryginalnej wersji L'Interdit, z tym, że ta jest troszeczkę jeszcze bardziej w moim odczuciu bardziej kobieca, troszkę bardziej pudrowa, ma w sobie troszkę takiej tajemniczości, troszkę takiej mroczności, a zarazem niesamowitą dawkę kobiecości i takiego seksapilu. Bardzo ładny, słodki zapach, otulający, idealny właśnie na, jesie-, na takie właśnie jesienno-zimowe dni. On fajnie sprawdza się podczas dnia, jak również podczas wieczorów, wieczornych wyjść. Jest trwały, długo pozostaje na naszej skórze, jak również na ubraniach. Jeżeli chodzi o projekcję, jest raczej średnia, ale na ubraniach jest wyczuwalny nawet do prania. Kolejny zapach, po który bardzo lubię sięgać właśnie chłodne czasy, chłodne momenty, jest to My Burberry Black. Uwielbiam te perfumy. One są przecudowne, niesamowicie trwałe. Bardzo wyczuwam tutaj jaśmin, jaśmin w towarzystwie brzoskwini oraz paczuli. Jest to zapach taki ambrowy, bursztynowy, e, bardzo elegancki, e, świetnie dopasowujący się chociażby do jakiegoś garnituru, ale również fajnie s-, fajnie, e, utożsamia się z jeansami. Ja bardzo, bardzo uwielbiam. To jest jakość idealna. Słuchajcie, zostają one na nas do prania, a nawet po praniu. E, I, e, jeżeli chodzi o projekcję, jest bardzo, bardzo duża. Dobra jakość, dobre perfumy, słodkie, otulające, bursztynowe, bardzo kobiece. Mają w sobie, mimo że one są intensywne, to jest coś w nich jeszcze takiego świeżego, co właśnie pasuje fajnie do jakiegoś t-shirta z jeansami. Ja gorąco polecam zapachy od Burberry, My Burberry, są genialne. Kolejny zapach to Instant Crush od Mancera. Zapach bardzo mocny. Osoby, które lubią delikatne zapachy, na pewno nie polecam tych perfum. One idą nawet w taką troszkę męską stronę. Mamy tutaj bardzo mocno wyczuwalny szafran, który dodaje bardzo dużej ostrości. Mamy również mak dębowy, mamy te wszystkie mocne składniki są jakby osłodzone wanilią i oświeżone cytrusami. Mamy w nich bergamotkę, mamy e, cytrynę, mamy mandarynki, mamy bardzo, bardzo e, duży dodatek również imbiru. Jest to zapach typowy, taki bursztynowy, ambrowy, ostry, mocny, bardzo taki szlachetny. Tutaj szafran i właśnie imbir dodają bardzo dużej ostrości. One, tak jak wcześniej wspomniałam, idą bardzo mocno w męską stronę. Są to perfumy, które na pewno mocno zaznaczają otoczenie, naszą obecność. Każdy mocno zauważy ten zapach, ale też nie każdy będzie lubił na nas ten zapach. Jest to zapach bardzo wyjątkowy i oryginalny. Jest to zapach inny niż wszystkie i tak jak mówię, przed zakupem raczej testujcie i próbujcie. One delikatnie idą w stronę jakby może Baccarata, ale Baccarat moim zdaniem jest bardziej słodki, ten jest bardziej ostry, bardziej mocny, bardziej taki wyostrzony. Ładne perfumy, dobra jakość za, za tą cenę. Kolejny zapach to Kilian I Don't Need a Prince by My Side to be a Princess, czyli nie potrzebuję księcia po mojej stronie, a żeby być księżniczką. Uwielbiałam te perfumy latem, a jesienią są jeszcze bardziej fenomenalne. Jest to zapach słodki, bardzo apetyczny, typowy gourmand. Tutaj bardzo mocno, mm, uwielbiam te perfumy, tu bardzo mocno, mocno jest wyczuwalne, wyczuwalne są pianki marshmallow oraz benzoens. I ta cała słodycz jest bardzo mocno oświeżona zieloną herbatą, e, imbirem, brzoskwinią i również zielonym jabłuszkiem. Ale najbardziej tutaj wyczuwam ten, tą bazę, tą marshmallow właśnie z tym benzoensem, wanilią. Przepiękne perfumy, słodkie, kobiece, bardzo romantyczne, idealne moim zdaniem na takie właśnie jesienne randki. Ja je uwielbiam używać w ciągu dnia, są trwałe i są bardzo, bardzo dobre jakościowo. Jeżeli chodzi o flakonik, jest to taka kulka, nie bardzo w moim guście, jeżeli chodzi o wizualny aspekt, ale, ale zapach jest naprawdę numer jeden, jeżeli chodzi o moje gusta.
Zapach, który jest totalnie kontrowersyjny i albo go się kocha, albo nienawidzi. Jest to Womanity od Thierry Mugler. Ja uwielbiam do nich wracać właśnie chłodne momenty, wieczory. Ja jak wącham te perfumy, od razu mam niesamowite takie uczucia, takie wręcz przerażające, jakieś takie niepewności, ale lubię to, lubię to, bardzo mi się to podoba. Jest to zapach, w którego skład wchodzi figa, liść figi, kawior, e, figowiec, e, bardzo wyjątkowy. On pachnie bardzo tak mroźnie, chłodno w moim odczuciu. Nie jest to na pewno żaden ciepły, otulający zapach. E, ta figa tutaj jest dzięki temu kawiorowi podana w taki słony, bardzo wytrawny sposób, e, bardzo oryginalny. Nie kupujcie tych perfum nigdy w ciemno, ponieważ jest to trudny zapach. Ja sama osobiście uwielbiam. Dajcie znać w komentarzach, kto jeszcze lubi Womanity, siła kobiecości, dajcie znać. E, flakonik bardzo interesujący, przedstawiający siłę i moc kobiecą. Ten łańcuszek e, dodaje, ma sprawiać właśnie takie poczucie tej właśnie naszej więzi kobiet. kobiet. E, bardzo ładne, ja od lat bardzo lubię te perfumy i e, no wiem, że nie wszyscy je lubią, ale ja sama osobiście uwielbiam. Zapach, który uwielbiam używać jesienią, jest to Carolina Herrera Good Girl, nasza szpileczka. Jest to zapach, w którym jest przepięknie podana tuberoza i tutaj ta tuberoza jest bardzo wyczuwalna, z tym, że ta tuberoza jest podana w bardzo nowoczesny sposób. Myślę, że jest to dzięki kakao, dzięki kawie, dzięki cytrusom, kwiatu pomarańczy. E, tutaj bardzo mocno e, zaznaczony jest aromat róży w moim, przy, moim odczuciu i ta róża sprawia, że ta, te perfumy stają się takie troszkę balsamiczno-mydełkowe, ale bardzo ostre, bardzo takie chłodne. Ja um, uwielbiam je używać właśnie takimi chłodnymi wieczorami, one bardzo fajnie wtedy emanują. Niesamowite, ko- niesamowita kobiecość, niesamowity seksapil, sensualność, e, dobry zapach na randki, na dyskoteki, na jakieś imprezy, e, niesamowicie trwały. E, no, myślę, że jeżeli mm, lubicie tuberozę, to koniecznie sprawdźcie sobie ten zapach. Jest naprawdę bardzo dobry jakościowo i genialnie pachnie. Uwielbiam słodycz, taka świeża, romantyczna, em, ostra, bardzo nowoczesna kobieta. Bardzo fajnie. Kolejne perfumy, które są niesamowite i które zawsze, na które długo, długo czekam, E, ażeby używać je właśnie w chłodne dni, chłodne momenty. Są to Thierry Mugler Angel. Uwielbiam, kocham. Zapach, który można już nazwać nawet klasykiem, może troszkę zapachem retro. Został stworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Przez ten cały okres był wiele razy niestety reform-, reformulowany, dobrze mówię? Zmieniany po prostu, em, zmieniane były składniki. E, dziś już te dzisiejsze, e, wody niestety nie są tym samym, co były kiedyś, ale wciąż są bardzo ładne i jeżeli macie chęć, to zerknijcie, sprawdźcie, jeżeli jeszcze nie znacie. Ja, jak ja odczuwam ten zapach? Tutaj ogólnie, jeżeli chodzi o skład, jest niesamowity. Tam jest po prostu wszystko. Ale ja odczuwam te perfumy jak taką gorzką czekoladę, którą ja otwieram prosto z, e, pazłotka. Wyczuwam ten aromat tego kakao, tej mocnej, takiej gorzkiej czekolady, ale ona zostaje w pewnym momencie bardzo mocno osłodzona watą cukrową, miodem, e, karmelem, em, a zarazem jakby oświeżona owocami, cytrusami, bergamotką, kwiatami, jaśminem. Ja tu mocno wyczuwam właśnie miód, taką ambrę bursztyn, e, ale najbardziej tą czekoladę. Piękny kobiecy zapach. Ja uważam, że ten ko-, ten zapach noszą kobiety takie bardzo esencjonalne, takie prawdziwe, konkretne kobiety, bardzo, bardzo przyciągające do siebie. E, uwielbiam, ja sama osobiście, jeżeli chodzi o chłodne czasy, mogę je nakładać podczas, e, dnia, jak również na specjalne wyjścia wieczorne. Serdecznie polecam, gigant trwałości, gigant projekcji, e, przepiękne perfumy, godne zainteresowania. Kolejny zapach, który po prostu latem nie potrafię ich znieść, ale jak przychodzi jesień, zima, to wow, mega wow. Jest to Pure X S od Paco Rabanne. Zobaczcie, jaki piękny wąż, to już daje nam znać, że to jest taki zapach bardzo przyciągający, bardzo seksowny, e, i faktycznie one takie są. Tutaj ja bardzo wyczuwam popcorn. W składzie mamy popcorn. I ten popcorn tutaj dodaje takiej troszkę takiego słonego wydźwięku. One są słodkie, one są świeże, one są nawet troszkę takie mroźne, ale tutaj w całej tej roli gra właśnie popcorn. On cały czas wynurza się. Jest bardzo fajnym składnikiem. Ja uwielbiam. Wiem, że niektórzy niedobrze wyczuwają te nuty popcornu w perfumach, ale ja osobiście naprawdę uważam, że jest to coś genialnego. Mamy tutaj kokos. Kokos nie jest za bardzo wyczuwalny. Mamy żółte kwiaty typu ylang ylang, Niekoniecznie. Przypuszczam, że to wszystko jest tak fajnie zblendowane razem, że w okazałości daje to bardzo taką kobiecą mieszankę i jakby tak mocno trzaśnięte, osło-, o-, osłonione, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, tym popcornem. Bardzo, bardzo ładny zapach, niesamowicie trwały i projekcja jest bardzo duża, komplementowany również. E, super, polecam. Kolejny zapach to Libre od Yves Saint Laurent. Ubóstwiam po prostu ostatnimi czasy, nie wiem co się stało, ale kocham ten zapach. Był taki moment, że nie bardzo je lubiłam, a ostatnio uwielbiam. Nie dość, że są to bardzo trwałe perfumy, bardzo projektywne, to ta cała mieszanka, em, kwiatowo, e, taka waniliowa, bardzo, bardzo mi się podoba. Ja tutaj bardzo wyczuwam lawendę. Jest to taka lawenda osłodzona wanilią i bardzo również dam, da się wyczuć tutaj jaśmin. E, jest to typowy taki białokwiatowiec, e, z dodatkiem właśnie wanilii, z dodatkiem lawendy, e, i jeżeli lubicie właśnie takie aromaty lawendowe, typu nawet jak Mon Guerlain, to będziecie tutaj bardzo, bardzo zadowolone. Intensywny, dobra jakość za tą cenę. Kolejny mój faworyt na jesienne, jesienno-zimowe czasy jest to Jo Malone Scarlet Poppy Cologne Intense. Bardzo ładny zapach. Jest to zapach, po powąchaniu na pewno od razu można stwierdzić, że jest to zapach pudrowy. Bardzo kobiecy. Tutaj mamy, e, w składzie mak. Mak jest bardzo wyczuwalny. Wyczuwam taki podobny aromat do, e, maków, e, od, e, Kenzo. Jeżeli lubicie ten zapach, będziecie bardzo zadowolone, tylko z tym, że te są dużo bardziej słodkie. Są bardziej słodkie. Tu mamy jeszcze ambrettę, mamy irys i to wszystko jest podkreślone jęczmieniem. Jęczmieniem, fasolką tonką, która tutaj bardzo osładza. Tej fasolki tonko jest moc, ona sprawia, że są bardzo, bardzo słodko-pudrowe. W żaden sposób nie wychodzą tutaj takie mocne nuty tego maku. On jest taki bardzo delikatnie połyskujący. Najbardziej wyczuwam tutaj właśnie fasolkę, piżmian, e, i jako świeżość może właśnie w postaci figi, która również jest w składzie. E, jeżeli chodzi o trwałość, jest raczej średniawa, ale bardzo blisko skórna, blisko skórna aż do przez cały dzień. Natomiast ta taka moc, projekcja jest wyczuwalna około trzy cztery godziny. E, bardzo ładny, bardzo wyjątkowy zapach.
Elegancki, kobiecy. Tutaj będzie on pasował dla takich bardzo, e, eleganckich kobiet, a nawet myślę, że do jakiejś takiej czerwonej sukienki, na jakąś randkę czy na jakieś specjalne wyjście również bardzo, bardzo się sprawdzi. Kolejne perfumy, do których ostatnio bardzo chętnie powędrowałam, są to Jean Paul Gaultier Classic Essence. Dostałam je od męża na urodziny i są to przepiękne perfumy. To jest esencja kobieto-, kobiecości. Zapach, który jest słodki, ale zarazem świeży. Mamy w nim aldehydy, mamy w nim bitą śmietanę. Troszeczkę zapach przypomina mi, em, nie jest taki sam, ale troszeczkę do, przypomina mi La Vie Belle Intense, wersję Intense. Jest bardzo elegancki, gustowny, taki przytulaśny, sweterkowy, e, idealny właśnie, jeżeli nakładamy na siebie jakiś sweterek, żeby tak czuć się tak bardzo otulająco, będzie idealny. Jak również myślę, że się sprawdzi w takich okazjach właśnie, kiedy chcemy troszeczkę tak wabić sobą. E, mamy tutaj wanilię, mamy benzoes, mamy, e, kaszmir, e, przepiękny zapach, którego skład również wchodzą kwiaty, kwiat pomarańczy, jaśmin. Bardzo, bardzo piękny, taki żywy, dynamiczny zapach. Ja tutaj najbardziej wyczuwam ten kwiat pomarańczy, jaśmin i on jest fajnie tak otulony tą, e, bitą śmietaną. Polecam, jeżeli nie znacie, koniecznie spróbujcie. Te perfumy nie mają si-, nic do tej wersji Classic oryginalnej. Ta wersja Essence jest zupełnie inna, ona jest bardziej nowoczesna, bardziej taka, e, młodzieżowa, e, zarazem, ale bardzo, bardzo piękna. Kolejna moja propozycja to Thierry Mugler Muse. Perfumy piękne, słodkie, mocne, trwałe. E, tutaj bardzo mocno wyczuwalne jest w moim przypadku masło orzechowe. Tak, ono jest na pierwszym miejscu, z tym, że to jest takie masło orzechowe bardzo, bardzo osłodzone. Nie wiem, czym dokładnie to jest osłodzone. W składzie mamy grapefruit, mamy paczulę, mamy wetiwerię, mamy różowy pieprz. Różowy pieprz tutaj dodaje takiej delikatnej ostrości, ale ta ostrość nie jest zbyt mocna. Ja tutaj wyczuwam jakby taki sok troszeczkę, jakiś sok malinowy, może właśnie w otoczeniu tego masła czekoladowego, orzechowego, przepraszam. Bardzo ładne, również takie otulające, sweterkowe, randkowe perfumy, idealne na wieczory. Raczej nie proponowałabym ich używać właśnie latem, raczej właśnie w takie chłodne miesiące są idealnym wyborem. Ja uwielbiam i ogólnie dzisiaj je wyciągnęłam i zaczynam noszenie tych perfum.
Ostatnia propozycja na dziś to Black Opium Extreme od Yves Saint Laurent. E, najnowsza kompozycja, najnowsza odsłona perfum Black Opium, e, którą ja bardzo, bardzo lubię. Ta wersja jest e, od poprzednich troszkę bardziej elegancka, troszkę bardziej wytrawna. Tutaj bardzo mocno postawiono nacisk na czekoladę oraz kakao i faktycznie te dwa składniki są tutaj idealnie wyczuwalne, szczególnie po pierwszym, pierwszej aplikacji, gdy tylko je nanosimy na siebie, mocno wyczuwamy kakao i czekoladę. Natomiast po chwili przeistacza ten zapach w taką właśnie mieszankę kawy i czekolady osłodzonej i e, wanilią, e, jaśminem. Ja tutaj bardzo mocno również wyczuwam jaśmin. Jest on bardzo słodki, delikatnie oświeża, ożywiający ten zapach. Jeżeli chodzi o trwałość, jest raczej średnia w porównaniu do poprzednich wersji. Projekcja również podobnie. Natomiast są to bardzo fajne perfumy, fajna odsłona, szczególnie teraz właśnie na chłodne miesiące. Serdecznie polecam. Dajcie znać, czy już próbowaliście i czy lubicie. Ok, kochani, to już wszystko na dziś. Dajcie znać, które perfumy lubicie Wy używać właśnie takie chłodne momenty. E, ja sama osobiście te, również znalazłabym jeszcze kilka innych. Na pewno przedstawię je Wam w kolejnych filmach. Serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!